Halo widzowie, mamy tutaj dwa takie, no na studio i nie patrzyłem tygodniowego, a miesiąca nigdy nie widziałem. Nawet nie wiedziałem, że takie jest i nie planowałem tego nagrać, więc to też. No dobra, najpierw tygodniowe. Twoja aktywność w zeszłym tygodniu. Jeden film, Shorts, jeden post. Tyle osób obejrzało film na twoim kanale. Dziękuję tym osobom, a tu macie no kilka takich osób. A twój kanał zyskał 3 nowych subskrybentów. Dziękuję. Jak znaleźli się twoi widzowie? Strony kanału, wyszukiwanie w YouTube, karta Shorts. No i tak jak zawsze, co oglądali twoi widzowie? Naprawdę wy to oglądaliście Cipi Ciapa, Cipi Cipi Ciapa, Kicia Baldiowa, Kotek Stanisław bawi się jaj. Co? Jak to mało wyświetleń ma. Widzowie nie tylko obejrzeli twój film, udało ci się ich zaangażować. 8 polubień, dziękuję. 2 udostępnienia, dziękuję. Komentarze 3. Piszcie więcej. Nie musicie subskrybować, ale piszcie komentarze, proszę. Potem film. Zagrajmy. Który z twoich filmów w zeszłym tygodniu najwięcej wyświetleń? Miał najwięcej wyświetleń. No oczywiście, że Cipi Ciapa. Cipi Cipi Ciapa. Zajrzyj tu, dobra. Fajne. Cipi Ciapa. Kotek Baltikicia. Kotek Baltazar. Dobra, teraz co to jest? Tak minął ci wrzesień. 5 filmów, 6 filmów shorts, 2 posty. Widzowie obejrzeli twój kanał 1,5 tysięcy razy. Czekaj, co? Ej, w czerwcu najwięcej nie oglądaliśmy w lipcu i sierpniu. W kwietniu wcale, prawie. W maju też wcale, ale w wrześniu no dużo. Większość filmów była nowa na twoim kanale.
Co? A może przez tego Raptona wysykaj. Kontra Kai. Już rozumiem. Dwa powtarzające. I ile to jest procent w porównaniu do tamtego? Nie. To za dużo. Widzowie nie tylko obejrzeli twój film, udało ci się ich zorganizować 50 polubień, 5 udostępnień. To mnie nie obchodzi to udostępnienia za bardzo. Ale fajnie za udostępnienie. I 26 komentarzy. Przecież to jest fajne, co wy robicie. Aha. No to fajnie. O, lecę, bo chcę 90 dni. Tu cały rok. 1 dni w tygodniu. Kotek jest Sigmo. Dobra, wpadajcie na nowy film. Bye bye.